Dzień dobry, chwila z gitarą, Jakub Jasic z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy utwór Rolling Stonesów Satisfaction, tak? Użyję dzisiaj gitary Les Paul z delikatnym crunchem, tak? Bo początek tego utworu zaczyna się na gitarze crunchowej lub overdrive taki możemy użyć, czyli nie za mocny gain, słuchajcie. Tak, okej. Tak, humbucker przy mostku możemy użyć, słuchajcie, jeśli ktoś ma mocny gain w gitarze, można skręcić, pamiętajcie, na czwórkę, piątkę, wtedy gain nam się zmniejsza, już mamy spokojniej, tak? A na solo odkręcamy, już jest inne zupełnie brzmienie, czyli panujmy też zmiana barwy, czy właśnie natężenia takiego gainu, możemy to zrobić też potencjometrem. Tu jest dość mocny sygnał. Uwaga, jeśli mamy gitarę akustyczną, klasyczną, jak najbardziej bierzemy w rękę, tak? Słuchajcie, zaczynamy od H na drugim progu. Pa, pam. I są, można zagrać na dwa sposoby, tak? Jeśli ktoś nie grał nigdy hammer-on, pull-off, slajdów i tak dalej, to zrobi to po prostu w ten sposób. H, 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 cis, D, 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 cis, cis, H. Ok? I już jest. Nie? I mamy coś takiego. Kostkujemy oczywiście. Najlepiej obustronnie, jak nie potrafimy, to tylko z góry. Ok, jeśli ktoś z dołu, no to z dołu, a jak nie, to połączyć, tak? Jeśli osoba nie jest w stanie tak zagrać, może zagrać pierwszym, trzecim, czwartym, ale nie sądzę, żeby tak, jak ktoś zaczyna grać oczywiście, będzie trudniej, ale spróbujmy. Mamy H, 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 cis, D, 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 cis, cis, H, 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 cis, D, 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 cis, cis, H. Ja tą gitarę dzisiaj połączę pierwszą z riffem takim mocniejszym, a drugą z gitarą po prostu akustyczną, jak można zagrać to na akustyku. Ja polecam koncerty teraz te współczesne Stonesów. Na pewno usłyszycie trzy gitary, tam dwie, trzy, w zależności od koncertów, więc można też spotkać różnego rodzaju aranżacje, tak? Więc zaczynamy. Mamy ten pierwszy riff. Dobra, teraz troszeczkę bardziej skomplikowany. H, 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 cis, D i teraz D, D, cis, tak? I robię pull off, czyli odsyłam do poprzednich lekcji legato gitarowe, tam gdzie mamy omówiony pull off i hammer on. Pull off, szybciutkie przypomnienie, to jest po prostu, zwróćcie uwagę, ściągam strunę siłą, tak? Atakuję strunę i ściągam. Coś takiego robię, tak?
I robię jeszcze glissando na H wracam, tak? I daje nam coś takiego. Pam, pam, ta, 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 da, ta, da, pa, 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 pam. Pull off. Glissando. No ładnie to brzmi, bardzo ładnie. Rytmika. Pamiętajcie o tej frazie. Ti da tam, du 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 tu tu ti du. Ok, żeby złapać też rytmikę. Zaśpiewajcie sobie tą rytmikę, tak? Jeśli ktoś ma problemy z tym riffem, włączcie te nagrania oryginalne albo koncertowe, posłuchajcie sobie tego riffu. Musicie go nucić po prostu, ok? Dobra, czyli mamy ten riff. Pa, pa. Teraz gram tym drugim sposobem. H, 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 Cis, D i ściągam sobie. I robię pull-offy. Tak, ściągam właśnie sobie takie młoteczkowanie w drugą stronę, tak? Ale lepiej będzie tutaj. Dobra, co robi w tym czasie gitara? Na przykład akustyczna, albo jesteśmy nad jakimś wyjazdem. Widzicie, ja sobie ściągnę teraz gaina, troszeczkę tutaj na czwóreczkę dam. I już mam, nie mam takiego harczącego dźwięku. Genialna sprawa, Jimmy Page i wiele, wiele gwiazd muzyki lat 60., 70., 80. W ten sposób też kreowano brzmienie, nie deptanie efektami, bo ich nie było zresztą, tylko ustawienie właśnie gitary, brzmienie gitary potencjometrami, tak? Może kiedyś o tym jeszcze zrobię lekcję. Dobra, co mamy? Uwaga, mamy coś takiego. E-dur. Tim tam, ti da tam, ti di da da da, E-dur, pa pa d, d d d d d, pa pa, ti da. Ja tutaj nawet sus gram sobie czasami. Świetny utwór na jakiś jam session, słuchajcie, z kolegami. Można dać czadu po prostu, tak? Czyli fam, tim, ti da tam, ti di da da da. Ok? E i D na wstępie, tak? Czyli, no ale wiadomo, jak ktoś gra gdzieś na ognisku, tak? Czy gdzieś dla znajomych, no to zaczynamy, czy na próbie, a jest jedynym gitarzystą, to zaczyna tu riffem i później zaczynamy sobie. Słuchajcie, będzie tak, E-dur. I can get no A7, ja gram A7, żeby podkreślić troszeczkę tą bluesowość, czyli ta septyma. Aha, oczywiście można też tutaj zagrać, można też tutaj zagrać, tak? To już sobie wybieramy. Jak jest dwóch gitarzystów w zespole, no to nie dublujcie się tutaj, tylko niech jeden zagra po prostu tu E. Can get no. Później mamy A. Satisfaction. Znowu E. Get no. I do satisfaction, gonna try. Tak? I mamy, tu możemy bas. Tak? Okej, idziemy. I słuchajcie, będzie B7. Jak ktoś się będzie uczył czerwone jak cegła, no to polecam, bo to jest prawie wszystko to samo. Po prostu czysty blues, słuchajcie.
B7, tak? Robię sobie tu podejście A, B flat i B lub A, B, H, jak tam kto chce. Zwróćcie uwagę, mamy B, dobrze, B. Wracam sobie do A. Dobra, czyli jeszcze raz, E-dur. I can get no, będzie A. A7, satisfaction. I can get no. A-dur. Satisfaction, gonna try, and I try, and I try. E-dur, and I try, i A7, I can't get no. I wracam. Satisfaction. Tak, świetnie, świetnie to brzmi. Jeśli ktoś nie gra tego riffu, no proszę. I can get no satisfaction. No a jeszcze tu sobie pobawiłem się. Bawcie się tymi utworami. To nie musi być nuta w nutę, bo sami artyści po tych 50 latach nie wiedzą, co się dzieje i też zmieniają aranżację, tak? Też dodają pewne dźwięki. Proszę słuchać po prostu koncertów ich przede wszystkim. To polecam, nawet ten ostatnio z Kuby, genialne w ogóle, co tam się dzieje, co oni robią, tak? Dobra, co robi inny gitarzysta? Na przykład na gitarze elektrycznej, może zagrać jak najbardziej E-dur. I can get no satisfaction. A7. Jak coś zachęcam do oglądania poprzednich filmów o akordach. Okay, czyli A-dur, zabieram czwarty palec, robię septymę z tego. I znowu. I can get no satisfaction. Co robiłem teraz? Suspend, dodałem tutaj czwarty palec, zakłaniając serce. Genialne, Stonesi często robią. Gonna try, E-dur, gonna try. B7, czyli zagrane po prostu na siódmym progu, B7. Tak, tu miałem A7, przesuwacie, jest B7. And I try, znowu E-dur, and I try, tak? I can't get no. A jak nie, to... Dobra, co z tym biciem? Słuchajcie, bicie ogniskowo, ale nie tylko ogniskowo, bo jest tam nawet któryś koncert, nie wiem, z 9 lat, gdzieś się chyba gitarzysta, taki Mick Taylor chyba też z nim występował i on normalnie na akustyku w ten sposób gra. One, two, three, pa, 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 raz, dwa, ti, ti, ta, ta, fam, ti, ta, ti, ta, ta. Góra, góra, dół, dół, góra, dół, góra, góra, dół, ti, ta, ta. I can get no satisfaction. I can get satisfaction. And I try, can I try, tak, and I try, I can't get no. I mogę odpalić tutaj troszkę overdrive.
Tyle. Dziękuję, pozdrawiam, do zobaczenia.